Cześć widzowie, z tej strony Sandra, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Sandra Games. Dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars, drugi odcinek. No dobra, w ostatnim odcinku mniej, tak mało gadałam do was, ale teraz no spróbuję właśnie się w tym poprawić. Poziom mocy piąty, dobra. Wydarzenia 2, Jezu, jak to dziwnie wygląda. Dobra. Ol mało tego. Jezus, ale nie wierzę. A i teraz dostanę? Co? To będę miała akurat to. Jak ona miała? Nie pamiętam, ja jej w ogóle nie wziąłem. Jessie. Jessie będę miała. Czemu ja powiedziałem? Jessie jest chyba. Nie wiem, dobra. No to lecimy z pierwszym meczykiem. Dobra, lecimy. Najpierw zbieram te kostki. Wtedy mogę do kogoś innego lecieć, żeby go zabić. Wow. Cały czas ogólnie gram na moim koncie ogólnym. Bo ona jest ogólnie dobra, ogólnie ulepszona na moim ogólnym koncie. Takim osobistym bardziej można powiedzieć. Dobra, zabity. Dobra, zabiję, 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 zabiję. Dobra, będzie wygrany. No jest. Dobrze. Plus 10 pucharków i ileś tam expa. Raz, dwa, no dobra, może się przydać. Będę miała już kolejny ten. Dobra, wow, mamy nową postać. Teraz będę miała Poco. Po tym. Cześć, Boże, nie będę i tak nią grała. Poco. Szkoda, że nie mam teraz wyboru ogólnie. Mam jakieś misje? Zobaczmy, czy mamy misję. Oczywiście, że mamy napędy i 3 bitwy. Dobra, to są easy i zarobię sobie tylko 400 expa za to. Bez w sumie żadnego, nie wiem, bez niczego, no. Dla mnie to nawet dobrze.
Przepraszam was bardzo, bardzo widzowie, za to, że nie było tak długo żadnego filmu. Może widzieliście mojego shortsa, jak nie, to sobie go zobaczcie. Zatrzymajcie sobie filmiki, zobaczcie mojego shortsa, bo miałam lekkie problemy, musiałam ogólnie teraz. No też mi powinien, no nie będę nowych shortsów specjalnie robiła. No problemy z nagrywaniem po prostu miałam, no ale bo wtedy mineta akurat coś z netem. No ale teraz to tak ogólnie to no czasu nie miałam, musiałam się uczyć, bo mam pełno sprawdzianów teraz. Chociażby miałam, no ale teraz no też mam dosyć dużo sprawdzianów. Muszę się uczyć, w środę mam naprawdę dużo sprawdzianów, więc no. Dobra, jako piąta, no to i tak nic. Teraz mam naprawdę dużo sprawdzianów, ale w sumie czemu ja wam o tym mówię, to jest kanał o grach, a nie o jakiejś mojej szkole. No ale chcę, żebyście naprawdę wiedzieli o tym. Więc no. Zobaczę sobie. Mogę mieć jakąś ikonkę lepszą? Nie mogę. Szkoda. Lecimy dalej. Gramy solo, bo na solo więcej się dostaje pucharków ogólnie. Piszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywała dla was w Brawl Starsa albo inne gry z kamerką. Bo ogólnie nie będę decydować sama, a jak... Nie, bo mi to w sumie może wam to też przeszkadzać w oglądaniu. No mi to w sumie nie będzie za bardzo w niczym przeszkadzało. Tylko to wy musicie mi napisać w komentarzu, czy chcecie, żebym dla was nagrywała właśnie z kamerką, czy bez kamerki. A ja uciekam. Dobra. Pełne skupienie. O, dobra, dobra. Leć, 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 tak, zabijam, zabijam, zabijam. Nie. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Wali tą jedną kostkę. Dobra, dziękuję, pomogłaś mi bardzo. W sumie moja armata pomogła. Zaraz tak pewnie przez chmury zginie. Ta. Ale zaraz sobie spełnię nową. Dobra, zabite S. Plus 3 kostki. 9 kostek. Dobra, on ma dopiero 6. No w sumie, ale on jest i tak mocny. Dobra, mam nową. Dobra, i wygrywam to na luzie. Nie, no nie! A drugie miejsce tutaj tak git. Dobra, lecimy dalej. 8,56 expa. Dobra.
Dobra, lecimy. Dalej gramy. Solo? Bo no duo ogólnie też nawet jak gram na moim osobistym koncie, to naprawdę jak gram to duo, to w sumie wtedy robię misję. Więc no. Jak gram duo na moim osobistym, no to wiecie, no tylko dla misji ogólnie, więc no. Możesz sobie Penny ulepszyć, bo w sumie no to nie jestem przyzwyczajona do Penny, jak ona jest mało ulepszona, więc dobra. Dobra, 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 uciekaj, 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 uciekaj. No nie. No nie, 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 błagam, nie. Odwal się ode mnie. Odwal się. Odwal się ode mnie! Spadam, spadam, dzięki za pomoc, ale mordo. Ja ci nie mogę w niczym pomóc. Dobra, mogę w sumie. Ups. To wcale nie chciałem cię zabić. Wcale to nie były moje marzenia, to nie, żeby cię zabić. Spadaj ode mnie, spadaj ode mnie, spadaj ode mnie, spadaj i tak zabiję się. Zaraz i tak nie będzie się na życiu. Nie, nie będziesz zaraz żyć, no. Ty też zaraz i tak zginiesz, mordo. Dobra, spadaj. Spadaj ode mnie. No nie! Drugie miejsce, ale i tak, dobra. I tak jest dobrze, no drugie miejsce to jest dobrze. Trzecie, no to już naprawdę... No, trzecie to niby nie jest źle, ale i tak dla mnie, no powinno być lepsze, no. Trzeba ulepszyć Penny. Na pewno, to jest na pewno na dzisiejszy dzień, to jest na pewno, jakby to powiedzieć, no, żeby, no musimy dzisiaj po prostu ulepszyć Penny. I właśnie to zrobię za chwilę, teraz. Penny będziesz ulepszona w 100%. Aha, już gadżety mam blokowane, widzę. Do dzieła. No mogę, tylko że muszę go kupić, ja nie wiem, jaki by tu był lepszy plan. Za chwilę, poczekajcie, przeczytam sobie. Dobra, po krótkim przeczytaniu beczka jest lepsza. Jak będziecie chcieli dla Penny, macie gadżety, a macie wybór albo beczka, albo niezawodna luneta, weźcie słona beczka, ona jest lepsza. No dobra, Penny. Ulepszę sobie ją, ona w sumie, nie wiem, dla mnie lepsza, dla mnie. Nie wiem czemu. Ogólnie no to niby nie jest lepsza, no ale no nie wiem, po prostu lepsza, no nie wiem, ja tak po prostu myślę. Nie wiem, jakie wasze jest zdanie, no ale moje jest właśnie takie, że no, dobra. Boże, ta emotka mnie tak rozwala zawsze, nie? Dobra, lecę.
Nie, no nie wierzę w to. Nie. No co ty mi niby zrobisz? Na hita cię mam. Na dwa, na dwa, na dwa. Ale no, nie ma już cię. Dobra. Co ty ode mnie chcesz? Odwal się ode mnie, odwal się ode mnie. Spadaj. Spadaj, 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 spadaj. Spadaj ode mnie, no Boże, powaliło cię? Do reszty spadaj ode mnie! Spadaj, idź w te chmury twoje ulubione. No dziękuję bardzo. Dobra, chcę to akurat teraz wygrać, nie? Czy cię nie powaliło do reszty? Czy nie powaliło was do reszty? To moje. Dobra, stawiam ją tu, żeby mnie chroniła. No spadać, no nie! No nie, no zawsze drugie miejsce zajmuję, ale dobra. Nie poddajemy się. Dzisiaj. No nie, czemu nie mam legendarnego? Jeszcze nie miałam w ogóle. Chcemy zdobyć Poco. Na pewno to jest nasz dzisiejszy cel. Zdobyć Poco. Nasz dzisiejszy cel na ten odcinek. Ten odcinek trwa już 11 minut. Przez te 11 minut nie gram Shelly. Shelly jest ogólnie dobra. Więc gram Shelly. Nie mówię, że Penny jest najlepsza. Ale Shelly też jest dobra. Dobra, lecimy. O, Edgar. Edgara w ogóle muszę z Edgarem też pograć, ale... Boże, ta emotka naprawdę mnie tak rozwala. Nie, nie, nie. Shelly, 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 nie rób mi tego. Błagam, nie rób mi tego. Uff. Boże, już przestraszyłam tego pociągu. Nie! No teraz ta. Jezu, jakie nie... Ogólnie ona jest... Ja ją właśnie lubię. Właśnie ją lubię, bo ona jest dobra. Ja ją ogólnie normalnie gram. Nie? Normalnie ją gram. Się przestraszył typ. Dawaj, jego te chmury zabiją, błagam, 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 tak. Tak, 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 tak. Najwyżej ja zginę. Nie. Spadaj ode mnie, odwal się ode mnie.
No prawie, jako piąta, no nie. Widzowie, jeśli chcecie, żebym dzisiaj zajęła pierwsze miejsce, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. Z dzwoneczkiem oczywiście. Nie zmuszam was do tego, ale dobrze by było, jakbyście zostawili subskrypcję i łapeczkę w górę na tym kanale. Oczywiście na Sandra Vlogs też. Na Sandra Vlog. I bardzo was też przepraszam za to, że tam jeszcze nie ma żadnego filmu, żadnego na Sandra Vlog, ale w najbliższym czasie ten film będzie. Postaram się, żeby ten film wleciał jeszcze w tym miesiącu, w kwietniu. No ale wam tego nie obiecuję. Dobra, zmieniam postać na El Primo, nie? El Primo, it's you. Dobra. Lecimy. Będę wam wycinać ten wstęp, no ten wstęp, bo nie ma sensu, żebyście no patrzyli na ten wstęp, bo to no, naprawdę nie ma sensu, no. Jak, nie wiem, pokazują jakichś ludzi, tam takie tam, nie wiem, niepotrzebne rzeczy. No, El Primo mnie goni. Oczywiście lecimy tu z El Primo. He, boi się mnie? Dziwne. Zazwyczaj El Primo się mnie nie boją. Dobra, zginę, zginę, zaraz zginę, nie, nie, nie. Widzowie, zostawcie komentarz. Sandra, nie zgin. Jak chcecie, żebym nie ginęła. Dobra. Dobra, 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 dobra. Zaraz muszę go zabić. Nie ma, nie ma. Dobra. Aha, zginął pewnie przez chmury. Albo wyszedł. Nie wiem. 88 expa. Naprawdę dostałam 13 pucharków? Aha. Dobra, lecimy z kolejnym meczykiem. Dobra, zabijają na ludzie, na ludzie. Dobra. Przy okazji mam trzy kostki za darmo. No i S. Weź ode mnie, od się odwal. Dobra, lecimy, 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 lecimy. No i git.
No i uciekam. No nie, no mógł tu przyjść. Czemu żeś tu nie przyszedł? Przecież będzie na ludzi zabija. Ciu, ciu. No, mówię. Błagam, no jeden hit, nie? Jeden hit i mam ten. No i git. Wreszcie pierwsze miejsce. Zostawiliście łapkę w górę albo komentarz, dlatego zajęłam pierwsze miejsce. I przy okazji dziękuję wszystkim, którzy zostawili łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Bardzo mnie to wspiera w robieniu odcinków. Plus 14 pucharków. Kurde, na moim głównym, na moim ogólnym, no osobistym koncie po prostu ja tak nie dostaję. 14 po 14 maksymalnie, no raz dostałam 11 albo 12 niedawno. No ale naprawdę, max to jest naprawdę u mnie 10. Więc nie wiem. Jak teraz zdobędę Poco, to ten odcinek no prawdopodobnie się już zakończy. No ale wiecie, różnie może się stać. Dobra. I teraz, jeśli ktoś z was, moich widzów, będzie chciał ze mną pograć, tutaj macie moje ID. Możecie mnie dodawać. Jeśli ktoś będzie naprawdę chciał ze mną pograć, dodawajcie mnie do znajomych. Zaproszenia będę miała tutaj oczywiście, pewnie będę miała ich za niedługo multum. Za niedługo, no wiadomo. Tutaj macie moje ID, możecie je sobie wpisywać w swoje telefony lub tablety. No i ze mną będziecie mogli grać. Te wybrane osoby będą miały naprawdę szczęście. Pewnie mój kolega, który też mnie ogląda, będzie chciał ze mną pograć. Zobaczymy. Pozdrawiam mojego kolegę serdecznie i mojego kuzyna też. Moją całą rodzinkę, która mnie ogląda prawdopodobnie. No. Tutaj macie moje ID 22Y 8Y J C Y Y G. Więc możecie wpisywać. No i lecimy. Nie wiem, czy dzisiaj uda nam się zdobyć Poco, bo ten film trwa już 17 minut. Maksymalnie będzie trwał 20, więc no prawdopodobnie no już gramy ostatni meczyk. No i zdobywamy już nową postać. Ostatni meczyk i nowa postać. Dobra, przepraszam was, bo mój brat cały czas się drze. Coś do taty, nie wiem. Drugim razem powiem, że nagrywam film i nie ma się drzeć. Ale naprawdę nie wiem co. Cały czas nie wiem, schodzi na dół, do góry wchodzi, nie wiem.
Dobra, biorę, biorę. Dawaj, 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 dawaj. Tak, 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 dobra. Dwie kostki, w sumie za darmo. Dobra, kolejna kostka darmowa. No nie wierzę. Dobra, nie, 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 nie. Spadam stąd, spadam stąd, spadam stąd, spadam, spadam. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dziękuję bardzo. Weź mnie, zostaw, człowieku, zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, niech ci będzie. Chcesz się bić, to się bij. Spadaj ode mnie. Co, a ty co, problem masz? Problem masz jak strasz? No. Gdzie jest teraz ta typiarka? Lub typ, nie wiem, co mnie to. Gdzie jesteś? Pokaż się, I see you. Gdzie jesteś? No dawaj, gdzie jesteś? No dawaj, ja na ciebie czekam. Nie mam zamiaru na ciebie tyle czekać. No, już cię widzę. No dawaj, no co się boisz? Bo zginiesz? Jezu. No i S. I w tym momencie dostajemy plus 10 pucharków. Idealnie dostajemy 150 pucharków. Aha, plus 15. To fajnie nawet. No i zdobywamy Poco automatycznie. Kończymy filmik. Dobra. <coughs> No i teraz zbieramy na tą oto panią. Dziękuję Wam, widzowie, za oglądanie. Cześć.